Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Eurofify, oczywiście na moim kanale. Dzisiaj przed nami następne dwa spotkania i mam nadzieję, że uda mi się oba wygrać, bo fajnie byłoby przedłużyć tą serię bez porażki. Aktualnie czterdzieści jeden spotkań bez porażki, przypomnijmy. Juventus miał czterdzieści trzy spotkania bez porażki, ja wiem, że to jest FIFA, no ale dajcie się odnieść trochę do tego. Także mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda mi się wyrównać ich rekord. Ostatnio stanęliśmy na polu otwórz jedną złotą paczkę. Skład się ulepszył, został kupiony kolejny zawodnik i tak aktualnie to wszystko się prezentuje. Smalling na środku obrony, przynajmniej tutaj był. Halo. I jest nadal Smalling na środku obrony, tutaj trzeba wymienić jeszcze Tomoriego, yy, trzeba wymienić moich bocznych obrońców, no i oczywiście bramkarza. I tak aktualnie prezentuje się mój skład, więc idę szukać mojego pierwszego przeciwnika. Jeszcze jedno małe przypomnienie dla was, jeśli ktoś jest nowy na kanale, jeśli nie kliknął jeszcze subskrybuj, to jest właśnie dobry moment, żebyś to zrobił. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi kolejnymi materiałami, będzie mi bardzo miło. Dziękuję wam bardzo wszystkim, bardzo, bardzo serdecznie, bo powoli zbliżamy się do pół miliona subów i to jest dla mnie coś niesamowitego. Okej, zobaczmy na skład mojego przeciwnika numer jeden w dzisiejszym odcinku cztery cztery dwa La Liga. No i skoro to jest La Liga, to ja jestem najlepszym graczem w FIFA. Ha, ha, ha. Nie, to nie jest La Liga, a ja nie jestem najlepszym graczem. dwudziesta siódma minuta spotkania i no powiem wam, że aktualnie nie wychodzi mi nic w tym meczu jeszcze. Mój przeciwnik też nie miał żadnych groźnych strzałów i to jest taki mecz w środku pola, który się toczy aktualnie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. E, no nie chciałem tego spotkania na pewno przegrać po tylu dobrych meczach z rzędu. Szkoda by było po prostu. Nie mogę się zbytnio przebić przez jego defensywę, więc może spróbuję strzałów z dystansu, może to będzie lepsze. Chociaż teraz może być bramka na jeden do zera. Podnieś się szybciej. Dlaczego ja tego nie wykorzystałem? Naprawdę tak dobra sytuacja. Pierwsza taka dobra sytuacja w tym meczu. I mogło być jeden do zera. W zasadzie powinno być. Sané tego nie wykorzystał. Kante, pokaż im, jak to się robi. Rzut karny, ja kopię, ja pierwszy. <laughs> Ostatnio w ogóle zauważyłem, że jak strzelam w prawo, to trafiam często w słupek. Ciekawe, czy to się sprawdzi. Ej, ja miałem uderzyć w prawo. Nie wyszło, ale to nic. <laughs> jeden do zera. Podwójna zmiana na początku drugiej połowy. Wchodzi Biabiani oraz Verdi. No i zobaczymy, co ciekawego teraz się będzie działo. No Biabiani powinien to rozruszać bardziej niż Sané. No, Verdi może z dystansu, aj, zbyt mocno. Ale szkoda, bo pomysł był dobry, tylko troszkę gorzej z celnością.
Ale fart teraz, ale fart! W słupek trafia mój przeciwnik, ja w ogóle nie miałbym nic do powiedzenia. Fajnie byłoby teraz to skończyć. Zobaczmy, aj, drugi raz chciałem tutaj powalczyć o rzut karny, chociaż no mój przeciwnik akurat zachował się teraz dobrze, tylko no ja niepotrzebnie też wpadłem w niego. Coraz wyżej całym zespołem wychodzi mój rywal, to będzie dobra okazja do kontrataku, ale też muszę uważać, żeby nie stracić bramkę, bramki na jeden do jednego, bo później będzie niezbyt wesoło. Zagrajmy może gdzieś tutaj w środek, tylko że tutaj jest Kante. Na szczęście główkę wygrał, dobrze ustawiony. No Remi, przyjmiesz to ładnie z dystansu, aj, tylko rzut rożny. Ale dziesięć minut do końca. Musi to być dwa zero. Słupek! Który taki zdolny? To jest Carrick. Ostatnio w tamtym odcinku, pamiętam, nie trafił poprzedniej takiej podobnej sytuacji. I teraz też nie wykorzystał tego. Wystarczyło nogę dołożyć odpowiednio. Koniec tego pierwszego spotkania w dzisiejszym odcinku. Udało się wygrać kolejny mecz. Naprawdę to było ciężkie spotkanie. Tutaj było no bardzo, bardzo blisko do tego, żeby on zremisował co najmniej. Tomori, man of the match, mój brązowy środkowy obrońca. Tutaj akurat mój przeciwnik o dwa strzały celne więcej, ale ogólnie oddaliśmy obaj po sześć strzałów. Posiadanie piłki po mojej stronie, oczywiście na moją korzyść. dziewięć punktów na moim koncie, trzy zwycięstwa, zero remisów i zero porażek, póki co w czwartej lidze. Rzucimy sobie kostką po raz pierwszy dziś i zobaczmy, co ciekawego nam tutaj wypadnie. Numer trzy, co to będzie? Raz, dwa, trzy. Quicksell paczka. No nie. Czyli otwieram sobie po prostu jedną złotą paczkę za sto pięćdziesiąt FIFA Points i muszę ją squicksellować niezależnie od tego, co będzie w środku. I aż się tego boję, bo znając moje szczęście będzie ktoś, kto by mi się przydał. Lewy obrońca Davis, czy on by mi się nie przydał? Hmm, tak się zastanawiam teraz. Acosta, zobaczmy tego Acostę. Cztery gwiazdki sztuczek, no jako zmiennik byłby dobry. No cóż, wszystko leci na Quicksell. No i przed nami skład naszego drugiego przeciwnika. cztery trzy trzy, formacja Kolejorz. Kolejny Polak, na którego trafiam właśnie w tej serii, także pozdrawiam bardzo serdecznie, jeśli oglądasz i naprawdę taki składzik w tej serii to by mi się przydał, no. Nie wymieniłbym tutaj nic, no może dołożyłbym sobie Kantę po prostu, żeby był w środku pomocy i tyle, ale naprawdę wygląda to mega solidnie i oby nie, obym tego meczu nie przegrał. Ale to ładnie zrobił Sterling. Czy jeszcze coś będzie z tej akcji? Niestety nie. Nie wiem, czy nie mogłem uderzać lepiej właśnie tam od razu moim zawodnikiem. To był chyba Remi. czterdziesta minuta już tego spotkania prawie i póki co bardzo fajny, zacięty mecz. Dużo walki w środku pola i to może być czerwona kartka dla mnie? Na szczęście nie, ale to byłby głupi faul w ogóle. No, może teraz się uda. Fajna akcja. Spróbujmy wjechać tu w pole karne i idealny znów odbiór. Kurczę, dobrze koleś gra, no to trzeba mu przyznać, to jest dobry przeciwnik.
O, może teraz? Kurczę, troszkę zbyt mocne to podanie, a naprawdę pomysł był bardzo fajny, tam Sterling tak fajnie wybiegał. No, może teraz Remi i patrzcie, znów w ostatniej chwili mi to obrońcą wybija. Tak ładnie rozklepane, ale to jest mecz, no i podoba mi się to, podoba mi się to, na jakim poziomie stoi to spotkanie. To jest rzut karny? siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Biabia nie przejmuje piłkę w polu karnym, zobaczcie tutaj, to jest błąd, to był Luke Shaw, tak? Przepchnął go po prostu i Biabiani się przewrócił. Czy to był rzut karny, czy nie? No, ciężko stwierdzić. Spróbujmy. Remi. Remi. Obronił to. Zrobiłem niepotrzebny ruch w lewo właśnie i to wyczuł. A, i to był mój błąd. dziewięćdziesiąta minuta spotkania, bardzo nerwowa końcówka, bardzo. Nie chciałbym przegrać tego meczu. Właśnie w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie już. Koniec, tak jest, w końcu. Z jednej strony czuję taki niedosyt, że jednak nie udało się tego spotkania wygrać, ale z drugiej strony to był naprawdę mecz na fajnym poziomie, który mógł się podobać. Zobaczmy zero do zera statystyki. No jeden celny strzał mojego przeciwnika, tutaj starałem się grać jak najlepiej w defensywie. dziesięć punktów na moim koncie i co najważniejsze, to jest bodajże czterdzieste trzecie spotkanie bez porażki, więc rekord Juventusu wyrównany. O ile się nie mylę, ale zaraz zobaczymy jeszcze tak, czterdzieste trzecie spotkanie bez porażki. Ale ten rekord ładnie wygląda, no podoba mi się. I oczywiście na koniec rzucimy sobie kostką po raz drugi. Zobaczmy, co ciekawego nam tutaj wypadnie. Mamy numer jeden. Otwórz jedną brązową paczkę. No dobra, niech będzie. Jedna brązowa paczka za siedemset pięćdziesiąt końców. Nie liczę tutaj na nic cudownego w środku, no bo wiadomo, brązowe to brązowe. No ale weźmiemy sobie tych zawodników oczywiście. O proszę, osiemdziesiąt cztery tempa, napastnik. Nawet spoko. Na koniec odcinka tradycyjnie pokażę Wam mój kupon, jak to wygląda, jak sobie postawiłem i tym razem w tym tygodniu zmieniam troszkę taktykę. Po ostatnich kuponach, gdzie ciągle jeden mecz nie wchodzi, to już po prostu jest jakaś klątwa chyba, postanowiłem, że będę stawiał kupon tak, żeby mnożyć pieniądze razy dwa. No i jak widzicie, postawiłem za pięćdziesiąt złotych trzy spotkania z dość takimi niskimi kursami, bo mamy tutaj Everton z podpórką, jest tutaj kurs jeden trzydzieści trzy też na Barcelonę, no i mamy jeden czterdzieści trzy na Bayern Monachium na wyjeździe, więc jeśli postawię ten kupon, w zasadzie postawiłem za pięćdziesiąt złotych, to do wygrania mam sto osiem złotych. Jeśli wygram to sto osiem złotych, to spróbuję znów postawić za sto złotych, aby wygrać dwieście złotych i zobaczymy, jak wysoko uda mi się dojść, ciągle mnożyć właśnie razy dwa. Potem to będę może rozbijał na kilka kuponów, żeby w razie czego nie stracić jakiegoś, załóżmy, wszystkiego na jednym kuponie. Także dajcie znać, co myślicie o tych trzech spotkaniach. Nie ma tego dużo, ale zobaczymy, czy ta taktyka się sprawdzi. No jak nie wejdzie taki kupon, to za tydzień spróbuję tak jeszcze raz, bo wydaje mi się, że to mo- mogłoby być dobre. Także no cóż, widzimy się kolejnym razem. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Życzę Wam powodzenia, jeśli ktoś też stawia jakieś mecze w ten weekend, oczywiście możecie pisać swoje propozycje, co ciekawego postawiliście, jak to wygląda. Także na razie i piona.